Jest takie długie.
Siema widzowie, dziś gramy w Pet Simulator X.
Bix.
Tak, E dziewięćdziesiąt dziewięć. Ponownie. Więc tu może przeszkadzać taki gryzoń zwany moim bratem. Dziś jest nastawiony źle.
No to tam.
No i ma być z tym problem. Ale jakoś dam radę. No, to nie jest tak, że ja tak pierdzę, tylko ten złośliwy chochlik zwany moim bratem. Ale dam radę. Ech. Czemu mi się... Jak widzicie, on jest najgorszy. Widzowie, chciałem do was przesłać jedną wiadomość. Mój brat ma też kanał. I on do was po prostu nie chce wrócić, bo mu się nie chce.
Nieprawda, mam zepsuty.
Prawda, ci się nie chce, bo ty chcesz mi tylko przeszkadzać.
Nie.
I jeszcze mnie bijesz do tego. I przeszkadzasz.
A ty jesteś babkiem, który ma dziewięć lat.
To prawda, mam dziewięć lat.
A widzowie to pupki.
Ej, nie przezywaj widzów. I, I jeśli to będziecie oglądać, to pewnie pierwsi widzowie, którzy to oglądają, to będzie dopiero jutro oglądnięte. A tak się składa, że jutro kończę dziesięć lat. Tak, moja data to trzeciego stycznia. Dziś jest drugiego stycznia.
A ja się uleciłam tylko jak Maja, szybciej od ciebie.
A drugim, a i to jest.
A nie, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj.
No, więc raczej ty pierwszy widzu, który to oglądasz, powiedz mi...
Ale ja mam siedem lat, a ty masz pięć.
Nieprawda, mam dziewięć. Chodzę do trzeciej klasy.
A ja do piątej, bo mam...
Nie. Ty chodzisz do pierwszej, dziadu.
Nie, bo ja mam siedem, czyli do piątej.
No widzowie, więc chciałem was powiadomić, że jeśli to oglądasz widzu, tak, ty widzu, jeśli to oglądasz pierwszy widzu, powiedz, który jest dzień. Ty pierwszy, ty, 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 jak ty jesteś pierwszy, to ja cię teraz może nie widzę. Ale jeśli ty mnie widzisz, o ty, ty, ty pewnie jesteś w tej wieży i na mnie patrzysz. Jeśli ty to widzisz, to znaczy, że powiedz, jaka jest data. Możliwe, że dopiero po moich urodzinach to oglądniecie, ale...
I przyjacia, e, ciocia Danusia.
Dobra, gramy dalej. Pofarmiłem trochę. Chciałem wam pokazać jakąś mechanikę.
Ale super kamerka! Ale fajna. I on się jeszcze świeci.
Wiesz, że to było właśnie w Lidlu.
A on ma jeden milion voltów.
To było w Lidlu za sześćdziesiąt złotych.
To ma jeden milion voltów. Nie, to kosztuje dwieście dziewięć.
A w Lidlu było...
To się opłaca za dwieście gula. Mhm.
To są rzeczy, których się tak nie używam.
Tak.
Klucza bym nie sprzedał.
Mogę pierdzieć. Mogę pierdzieć.
Nie możesz pier... W sumie możesz. Ale jak tak to nie twarzą. Bo to tylko przeszkadza. A, przez zapomniałem, że ja też klikam. To są moje księgi. Ktoś jeszcze... Nikt jeszcze się nie zgłosił na to.
A ja mam taką książkę, tylko ona jest lepsza od...
To jest droższe, nawet do tego nie rozumiem dlaczego.
A ja mam taką książkę, tylko że ona jest lepsza od ciebie. Bo ja mam taką z piorunów.
Dobra widzowie.
A.
Szymona, to zrobiłeś zadanie?
F, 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 nie wiem. F, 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 F. No to sobie stawię.
Dobra widzowie.
O, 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 o. Idę sobie.
O, ktoś do mnie dzwoni. Eee.
To, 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 to.
Halo, kto tu dzwoni?
Halo?
Halo?
Już się nie rozłączaj. I...
Ale to nie ja się rozłączyłem, to ty się rozłączyłeś.
Ja to ja się rozłączyłem.
No ty się rozłączyłeś. Ja tu, ja chciałem powiedzieć słowo.
Zaczekaj, wyjdź z Pet Simulatora.
Nie.
Wyjdź z Pet Simulatora.
Nie. Nagrywam odcinek, więc nie wyjdę.
Wyjdź z Pet Simulatora. Halo.
Nie wyjdę, bo nagrywam odcinek. Dobra, widzowie. Zaraz zbieramy na ostatnią strefę. O, Maciek dołączył do mnie. Czemu pierdzisz?
Za to, że nie chcesz wyjść z Pet Simulatora, to...
To Maciek, to jest głośne! <laughs> Maciek.
Za to, że nie chcesz wyjść z Pet Simulatora.
<laughs> Maciek, tylko to chyba wychodzi na odcinku. To wychodzi bardzo głośno na odcinku i to jest tak, jakbyś krzyknął. No nie, pierdź przy mikrofonie. Dobra, widzowie. Musimy już tak być. Kolega chce, żebym wyszedł z Pet Simulatora, ale ja nagrywam odcinek, więc nie wyjdę. A czemu mam wyjść?
Ale się tym zmęczyłem.
<laughs> A czemu mam wyjść, mam po pierwsze pytanie.
I dlatego, że chcę zagrać.
Ale mi pisało, że dołączyłeś na serwer.
Dołączyłem dlatego, że chcę się z tobą spotkać. Jasny gwint jest. Jestem najsłabszym na tym serwerze.
A gdzie ty jesteś? Na tej plaży?
Um, nie, po, po prostu sobie popatrz na mapę.
Dobra, ja tu nagry...
E, Robert!
Co?
No bo, e, bo, bo, e, tak mi się gra zbagowała, że moje pety nie mają oczu.
<laughs> Herobrine. W sumie nie. Hero...
Ale i tak musisz wyjść z Pet Simulatora. Nie, nie pokonasz mnie. Będę cię cucić i do, do śmierci.
Maciek! To brzmi tu jak jakaś golarka.
I w ogóle...
Dobra, widzowie.
Ej, widzisz, że nie mam deski?
Widzę.
Ty masz deskę!
Maciek ma dla ciebie super trade'a.
Daj mi na swoje... Aha, no. Wiesz, co mogę ci dać? Ja mogę ci dać...
Dziękuję. Chciałem jeszcze spytać. Chcesz to kupić? W sensie tą bud-, tą budkę.
To? Ja ci dam to, patrz. Ja będę dobrym kolegą, ja ci dam to. Możesz sobie, e, możesz sobie ten, sprzedać na targu. Mega się opłaca.
Maciek, Maciek, nikt tego już nie kupuje.
A?
Przecież ja ci dałem pety po czterysta pięćdziesiąt tysięcy.
Ale dla jakichś bambików.
Ale to mógłbym dać dla bambików. Kupiłem tego tysiąc. Poza tym to jest tańsze niż ta niedźwiedź. Ta niedźwiedź chodzi po jednego diamenta, a to chodzi po sześć. Co? Dobrze, Maćku. Zatem dam ci w prezent w tym miejscu, w którym jesteście końcy. I dam ci jeszcze coś. Przygniotę cię sło- słoikiem.
Tak, proszę skończyć przynoszenie raz kartę.
Żeby się na Daniel to będzie się
<coughs> E, czemu mam całą... A, bo, bo jestem w słoiku.
A chcesz więcej słów?
Popatrzcie, jak teraz wyglądają moje pety.
To jest dobre.
Eee,
Gdzie ty jesteś?
eee, Robert.
Co?
Dlaczego u mnie twoje pety są niezniszczalne? To znaczy chodzi mi niewidzialne.
Bo może masz włączone niewidzialne pety. Takie E, F, S, X, czy to show i inne pety?
Ale inne pety u jakiegoś gościa nie mają oczu.
<laughs>
I sam gość nie ma spodni. A ty, yy, czekaj, czego?
Ale u mnie też nie ma spodni. To jest czarny ludek.
E, <coughs> a jaką ma głowę? Bo, bo u mnie ma szarą jakąś maskę. A u ciebie?
Ma jakiś kaptur i też jakąś szarą maskę. To jest jakiś czarny gościu.
Jej, mogę przejść do następnej krainy. Ziu! O, jasno. A gdzie ty w ogóle jesteś? W jakiej krainie?
W ostatniej e, krainie siedemdziesiątej czwartej, przy czym ty jesteś w pięćdziesiątej ósmej, co to liczy się, że musisz jeszcze przejść dwadzieścia. A nie, przepraszam. dziewięć krain. jeden, dwa, trzy, a nie, dziewiętnaście.
A.
Białe.
A za ile dni update? O, skrzynia, skrzynia, skrzynia!
Eee,
Co jest? Czemu ją rozwaliłeś na hita? <coughs>
dobra, ja idę zobaczyć, co tam na Trading Plazy. Zakręć sobie tym kółkiem, Maciek.
Kółkiem?
Tak, te co jest na zamku. Te co jest w zamku. Bo tam można huge'a. U mnie kiedyś się wyświetlił rainbow do zdobycia. Czemu ja jestem w jakimś...
Ej, Robert, mogę powiedzieć ci, że chyba mam lepszego peta od ciebie.
Ile ma?
E, pytajnik, pytajnik.
Ale to jest tylko jeden pet i to nie jest huge, tylko exclusive Diamond... Diamond, o ile się nie mylę, dog?
Crystal Dog.
A.
Crystal.
Mi się wydaje, że to jest... Ale to daje tylko osiemdziesiąt procent temu petowi, którego ma. Czyli jest słabszy. Ale Maciek, poza tym ja mam lepsze pety od ciebie. Te pieski, hał hał. Matrix, Matrix, Matrix. O, Lamborghini! Cium, cium, cium. P, P. O, fire.
Ej, wiesz co mnie zastanawia ciągle?
Fire. Co?
Skąd ci youtuberzy, którzy grają w Fortnite od, nie wiem, pięciu lat, piętnastu lat, to czemu, czemu oni zawsze mają skiny, y, które są na, y, na samym końcu, y, na samym końcu e, e, te, e, te, tego, ka, karnetu bojowego? To mnie ciągle zastanawia.
Nie wiem, to znaczy, że długo to wbijali?
To mnie strasznie zastanawia. I po co, i dlaczego jeden z youtuberów em, grał sobie na, na żywo w Fortnite i od razu kiedy <coughs> a, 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 i od razu kiedy pierwszy raz grał w nowym sezonie, to, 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 to nie uwierzysz, bo od razu, bo od razu miał skina tego, e, no tego, no tego wiesz, z tej kreskówki. Co miał telewizorek, który ten tam leciał i puszczał jakieś seriale. Nie.
Prosto chyba zniknął.
Tacie dość, to już na dół. No, dopracowanie. Elegancko, tak? Dawaj dopracowanie.
Ja bym kupił huge. Nie.
A gdzie ty w ogóle jesteś?
Tu będziesz miał na wyjazd.
Na Trading Plazie.
Fajną.
A. A, no tak, zapomniałem.
Czemu brzmisz jak... Czemu brzmisz jak świnka Peppa grająca na trąbce?
Ej, a ty naprawdę nagrywasz odcinek?
Tak.
Czekaj, czyli jak wejdę na przykład na YouTube, to od razu będzie lecieć na żywo?
E, nie na żywo. Ale nagrywam.
<clears throat>
Ja pitole, no. To jest nadzieja za niego składamy.
E, Maciek! Maciek! Wiesz, z czym jest problem?
Szym...
Słuchać, jak twój tata przeklina.
No nie.
<laughs>
A, a, a tam będą, a, a ty tam dasz demonetyzację na te słowa, że będzie na przykład jak powie k, e, e, to wtedy będzie od razu pip. To będzie?
E, e, nie umiem tak zrobić, ale wiesz, jak będzie najlepiej?
A?
Zakończyć w tym momencie odcinek, zanim twój tata wejdzie do tego pokoju i przeklnie bardzo głośno. No to nara widzowie, do następnego odcinka się widzimy i...
Ja na najlepszy dam, dobry dziecię.
I muszę szybko wyłączyć, bo Maćka tata nadchodzi. Nara.